Jest strasznie naturalne.
No właśnie, tak Bardzo.
Znowu.
Oczywiście, tak jak zawsze zresztą.
No i stwierdziłyśmy, że wypowiadamy wojnę jesieni.
Jesieni, no właśnie.
I wypowiadamy wojnę deszczowi.
I chcemy przywrócić lato, przywrócić lato.
No właśnie, wakacje.
Przyjdź do nas znowu.
Come on.
Patrzcie, ja to narysowałam, napisałam, nudziło mi się. Ej, czemu tego nie widać? O, widać, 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 widać.
Czekaj,
Do góry nogami będą czytać, a czytajcie sobie do góry nogami, może być. Nie no, tak to jest. Nudziło mi się. Mm.
Ty jedno masz kurde do góry nogami, drugie...
Bo oczywiście Amanda coś robiła, czego ja nie chciałam, no i tak wyszło.
No i wypowiadamy wojnę jesieni, lato wracaj I idziemy na plażę w takim razie, nie?
Właśnie. Mhm. Idziemy na plażę. Bo ja idę na plażę, a ty idziesz na plażę, no i my idziemy na plażę.
No. Idę na plażę,
Na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę. Uuuu. Uuuu. Jak ty to robisz? Nowy dzień, jeszcze znów widzę zmęczoną twarz. Nie jest źle, na trzy plus tyle bym sobie dał. Wyszedłbym, ale nikt nie zaprosił mnie. Na mój widok nawet pies już nie cieszy się. W kieszeni mam pomięte dziesięć złotych. Starczy ledwie mi na papierosy. Oczy brat, pracy brak, zresztą nie od dziś. Mało wiem, dużo chcę, a nie umiem nic. Muszę wiać, muszę wyjść, nie wytrzymam tu. Tylko jak autograd nie zapali już. Może to właśnie na stary rower czas. Lepiej nie, dzisiaj już pedałować strach. Z okna widzę zatłoczone molo. Kilka dziewcząt się opala solo. Drzwi na klucz, spadam tu. Teraz ja, młody Bóg, biegiem idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę. Uuuu.
Idę na plażę,
Na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę.
Ej, wiesz, co mogłyśmy powiedzieć?
Dobra, to na następne, teraz coś takiego.
No, no właśnie. No tak, chciałam ci to przekazać, no.
Dobra. Morze szumu chłopców
Dziewczyn całych.
Tak wygląda raj, wpadam w szał, takich ciał nie wytrzyma wzrok. Czy to sen, czy to żart, czy słoneczny szok. Z dala widzę zatłoczone molo. Kilka chłopców się opala solo. Czas na ruch, sprawdzam puls i wydma mi dół. Teraz ja, młody Bóg, biegiem idę na plażę. Na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę.
Uuu, idę na plażę,
Na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę. Ja już nie umiem, moja chrypa.
A ja mam katar.
Ja też.
Ale tam potem jeszcze będzie...
Dobra. No poczekamy chwilę, spoko, mamy czas. Mamy całą noc.
Idę na
Piach, idę na piach, idę na piach.
No, Martyna idzie na piach.
Zaśpiewajmy Panie Janie. Panie Janie, Panie Janie, rano wstań.
Rano, wst- no, pora wstać! Bo jest, bo ja, ja się uczyłam, że pora wstać, ale rano wstać też jest.
Ja znam inną wersję. No dobra. O. Hmm.
Śpiewamy. W lasku.
Nie, miałyśmy zaśpiewać Play My Music. Później.
Ja Play My Music.
Tak.
Dobra, to chwileczkę musicie poczekać.
Bo nasze są słodce, sweet.
Ale Miki jest najładniejszy.
Nie, bo Joe, ona się nie zna. To jest kochany.
Karaoke. Nie ma to jak Camp Rock. Pozdro Pro Elo.
Mój kochany Camp Rock. Ale jedynka była dużo lepsza od dwójki. Moim zdaniem.
Nie, bo w dwójce było fajnie, bo du dużo więcej tańca i muzyki.
oczywiście.
Muzyka lepsza.
No ale nie było wątku miłosnego.
O, śpiewałam może He could be the one.
Ja nie umiałam. Music. Music.
Sound As low as you can go.
Radio. Wanna dance until my feet can feel the ground. Feel the ground. <laughs> Say goodbye to all my fears.
Say goodbye to all my fears.
Dobra. One song will disappear, and nothing in the world can break me down, break me down. Heaven clapping, here shaking, heart breaking. There's no faking what you feel when you rock and roll.
Yeah, music in my soul.
I can hear you every day and every night. I znowu się zacięło.
My mind. No kurde.
Daremne!
I to jak
Dawać te mięso. <laughs> No właśnie, puść inną.
'Cause we rock!
Ej, chodź, jeszcze zatańczymy do tego.
We rock, we rock!
A! Music, music!
On the radio, as loud as it can go.
Dio. Ej, nie łapię się w tym. Za ciemno jestem.
Wanna dance until my feet can feel the ground.
Feeling ground, feeling ground.
Goodbye to all my fears.
Nie, puść inną wersję, tą.
From the they disappear.
Tą, ja tą umiem.
And nothing in the world can bring me down.
Break me break me down.
To jest ta sama, wiesz?
Nie.
Jak to nie? To jest Play Mommy Music, debilu.
No, ale tą wersję puść.
Aha.
No tamta jest daremna. O, ja tą umiem. A, i mogę się na nią popatrzeć.
Music, turn on the radio as low as I'm gonna go.
Radio, as low as it can go.
Wanna dance until my feet can feel the ground.
Feeling ground, feel the ground.
Goodbye to all my fears. One good song may disappear.
And And nothing in the world can break me down, break me down.
Hands
Shaking, heart breaking, there's no faking what you feel when you're riding home. Yeah, music in my soul. I can hear you every day and every night. It's some music on my mind.
Ja mam pomysł.
Music got control, and I never letting go. No.
A to jest fajne.
A ja umiem to?
Nie, bo to jest szybkie.
To nie umiem.
A to jest fajne!
Ale ja tego w życiu nie śpiewałam, bo mam zepsute głośniki i...
I'm good at wasting time.
A to jest fajne.
Lyrics need to run and all you're asking. But I'm trying to grow a mustache, I did this.
A ty to już śpiewasz.
This is sometimes and homemade kiss a deal. Otherwise it's
Ale wiesz co, z jego głosem to lepiej brzmi.
I love when the moon looks like it's on me. And I love you when you say my
Name.
name. If you wanna know, here's go, go, go. No, kurde, za wolno to napisać. Dobra, ja ko kończymy chyba. Kończymy?
Ej, czemu ja się tak przybliżyłam? Było widać moje zmarszczki. Ej, nie no! Weź to usuń jakoś, wytnij tam ten kawałek, ja nie chcę. Wypraszam sobie.
At times confusing, slightly.
Ej, zaśpiewajmy jeszcze coś fajnego, proszę cię. Zaśpiewajmy to, jak to leciało. No. Wiesz jaką też z Camp Rocka? Taką wolną. Nie. I need you. Nie.
Ta I need you, baby.
<laughs> Nie. To jest tam I gotta find you.
Aha.
Fajne. Mój Joe to śpiewa. Mm.
Nie napalaj się tak na niego.
Ej, a w ogóle wiesz, co się stało? Wiesz, co się stało?
Nie.
Ej, w domu na Disney Channel wszystko jest po niemiecku u mnie. Nie leci po polsku, tylko po niemiecku.
Żal.
No! I od dwóch dni nie mogę oglądać Disney Channel. Tragedia.
No zaraz będzie to z tekstem, to śpiewamy, nie?
I gotta find you.
A umiesz te zwrotki?
Mniej więcej, no. A tam jest potem na dwa głosy w tym?
Nie, bo to jest This Is Me, jest na dwa głosy.
No, dobra, ale tutaj też jest chyba taki kawał, nie?
Nie. Every time
I think I'm closer to the heart of what it means to know just who I am. I think I finally found a better place to start. But no one ever seems to understand. I need to try to get to where you are. Could it be you're not that far? You're the voice I hear inside my head, the reason that I'm singing. I need to find you. I gotta find you. You're the missing piece. I need the song inside of me. I need to find you. I gotta find you. Oh yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Ej. Yeah, yeah.
Yeah,
No bo nie nadążyłam. Gardło mnie boli. You're the Nie umiem. Za trudne wyrazy.
To fix the puzzle that I see inside. But in all my dreams, the color of your smile. When I find you, it will be alright.
Nie mogę już, już mnie taka
I need to try to get where you are.
Could it be you're not that far? You're the voice I hear inside my head, the reason that I'm singing. I need to find you. Możesz to jeszcze
I gotta find.
Ale nie dawaj tego do końca.
You're the missing piece I need. I need to find you.
Dobra, ja ciebie też potrzebuję.
Been
Spending. Oh my god.
Kończymy.
No, kończymy. Nara.
Pa.